Psiu. Takiego klępętki. Marta Białek. Martunia, skąd przyjechałaś?
Z Rewy.
Zaskoczyłaś ich. Brawo, Rewa! Martunia, zaśpiewasz nam co? Jaką piosenkę? Jaki tytuł?
Disco robaczki nie zawiniło słońce.
Poczekaj, jeszcze raz powoli.
Disco robaczki nie zawiniło słońce.
Jedziemy!
Ty tańczysz bez pamięci i to mnie nawet kręci. To jednak nie jest miłość, jeszcze nie. To tylko mocne flisko, gdzie znów króluje disco. Ale jak to skończy się, kto wie. Nie zawiniło słońce, to nie zawinił księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bogi. Nie zawiniło słońce, to nie zawinił księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bogi. Ten rytm nas tak odmienia, tak aż do zobaczenia, wszystko się kołysze wokół mnie. Ja nie wiem, co to znaczy, to jeszcze się zobaczy, że patrzeć w twoje oczy stale chcę. Nie zawiniło słońce, to nie zawinił księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bogi. Nie zawiniło słońce, to nie zawinił księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bogi. Tylko rytm, tylko rytm, a pośrodku ja i ty. Ale czad, ale czad, nic bym nie pił ani jadł, gdybym mógł, gdybym mógł kontrolować ruchy stóp. Tańczy świat, tańczy świat, wstanie nawet ten, co siadł. Słońce, księżyc, chwila, bugi. Nie zawiniło słońce, to nie zawinił księżyc, nie zawiniła chwila, wszystko wina bugi.
Ale pięknie disco, ale widzieliście normalnie, jak mnie ruszyła? Normalnie tak mnie ruszyła, że potańczyłam trochę. Brawo, Rewa! Marta Białek! Martunia Misio? Martunia Jabłko? Martunia, ukłoń się. Powiedz dziękuję.
Dziękuję.
Przyjadę do was za rok.
Przyjadę do Was za rok.
Nie martwcie się.